Cześć, witam was moi drodzy widzowie. Dzisiaj będzie taki dość niecodzienny odcinek, ponieważ dzisiaj zajmiemy się moimi statystykami na YouTubie. Otóż od roku dwa tysiące siedemnastego, dokładniej dnia jedenastego stycznia, miałem aż tych wyświetleń dziesięć tysięcy dwieście jeden na... Po prostu mój kanał tego nie wykazuje za bardzo, z tego względu, że miałem paręnaście filmów już w, w, właśnie w tym roku, no w tym roku, w dwa tysiące siedemnastym roku usuniętych. Z tego względu właśnie takie zaniżenie. Ale to właśnie dzięki temu zaniżeniu dostałem najcenniejszą lekcję życia. Otóż taką lekcję, żeby się nigdy, ale to nigdy nie poddawać, walczyć do końca. Ja akurat walczę dalej. Tym, że dalej nagrywam otóż. Więc yy, pod koniec właśnie tego filmu, czyli właśnie mniej więcej teraz, bo to ja chciałem właśnie taki krótki teraz ten film nagrać, żeby po prostu was nie zanudzać i wam pokazać te statystyki, tak to tutaj będą, po, po, zaraz się wyświetlą wam wszystkie te statystyki, dokładnie screeny ze statystyk, z tylko praktycznie z wyświetleń. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujecie, to zapraszam, żeby to zrobić. Szczególnie tych widzów, co tego jeszcze nie zrobili, a innych, tych, co przypadkiem wpadną na mój kanał, też proszę o to. A więc szczególnie chciałbym wam, was jeszcze o to, o jedną rzecz szczególnie poprosić, mianowicie o to, abyście oglądali po prostu częściej moje materiały, które udostępniam. Nawet, kurczę, te poświęcić to pięć minut. Więc dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Myślę, że może coś to przyniesie dobrego, może nie, nie wiem. Zobaczymy. Cześć.